Dlaczego masz takie wielkie uszy?
Aby lepiej słyszeć.
Dlaczego masz takie wielkie oczy?
Aby lepiej widzieć.
Dlaczego masz taki wielki nos?
Aby lepiej czuć.
A dlaczego masz takie wielkie usta?
Aby smacznie zjeść.
sto procent naturalnych składników, sto procent przyjemności, którą poczujesz wszystkimi zmysłami. Almette.
Weź głęboki oddech i pomyśl, czy jest coś ważniejszego niż zdrowie twoje i twoich bliskich? Lexus z troski o nie i o jakość powietrza, którym oddychamy, produkuje nowoczesne, niskoemisyjne hybrydy, teraz dostępne w spektakularnej wyprzedaży Lexusa. Poznaj Lexusa N X, hybrydowego S U V-a z napędem cztery na cztery i cztery, dostępnego już od stu siedemdziesięciu jeden tysięcy dziewięciuset złotych.
Lexus. Stop smog. Go hybrid.
Nie będę musiała zmywać.
Nasz nowy dom dzisiaj o dwudziestej tylko w Patryk T V Style.
Woda była, ale wody ciepłej nie. A teraz jest. Cieszy mnie ciepła woda.